Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z nowo zrobionego w gejcie gabinetu. Za mną półki, bardzo ładne, chociaż niedokończone jeszcze gdzieniegdzie niestety. O czym za chwilę. Stołu jeszcze nie ma. Właśnie stoję na miejscu, gdzie powinien być stół. I też nie jest zrobiona jeszcze podłoga. Tu Wam pokażę kawałek podłogi. Natomiast są półki, są światła. O, są światła i są dwa stoły tutaj. Tu jest jeden stół, a tu jest drugi, przy którym Lois sobie siedzi. Lois, could you smile for Polish people?
Hi.
I słuchajcie, no właśnie, o czym jest to dzisiejsze rozważanie? Znaczy to dzisiejsze rozważanie jest o tym, że generalnie rzeczy nie idą tak szybko, jakbyśmy chcieli, że często może czekamy na coś, chcielibyśmy, żeby to się pojawiło, chcielibyśmy, żeby to się już urodziło. Może nawet już zapłaciliśmy za to, albo mamy pieniądze na to przygotowane, ale pewne rzeczy trwają często niezależnie od nas, od naszych, można powiedzieć, naszej gotowości, z naszych zasobów, po prostu idą wolniej. I myślę sobie, że o, tam jakieś dzieciaczki sobie idą, nie wiem, czy widać coś, trochę widać. W każdym razie, słuchajcie, no tak to jest, tak to po prostu jest, że czasami rzeczy idą wolniej, niż byśmy chcieli. Musimy się uczyć cierpliwości, musimy trochę może w takim naszym europejskim poczuciu sprawczości niestety zacisnąć zęby i stwierdzić, że pewne rzeczy dzieją się w innym tempie, że chcielibyśmy, żeby były tak jak u nas, ale nie są i że po prostu trzeba poczekać. Także taka moja refleksja afrykańska na dziś. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy się dołożyli do remontu tego gabinetu. Czekamy jeszcze, czekamy na stoły, na krzesła, na stół, na krzesła. Myślę, że trochę poprawią te półki. Mam nadzieję, że ich przekonam do tego. I na wykładzinę. Albo zamiast wykładziny może płytki zrobimy. W każdym razie lekcja na dziś, jaką chcę Wam dzisiaj zostawić, to taka, że czasami trzeba poczekać, trzeba zacisnąć zęby i uczyć się pokory i założyć, że właśnie tego Bóg nas chce uczyć i to jest dobre i właściwe. No przynajmniej ja tak na to spoglądam i w taki sposób staram się to ocenić i w taki sposób rozumiem to, co się właśnie teraz dzieje. Polecam się modlitwie, polecam się to o to właśnie, żeby mieć właściwą perspektywę, ani nie odpuszczać, ale też z drugiej strony nie frustrować się, że coś działa inaczej niż u nas. Panie Boże, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Błogosław, Panie, ten projekt tutaj i proszę Cię bardzo, żeby właśnie On się skończył, żeby to miejsce rzeczywiście wyglądało porządnie i służyło w jak najlepszy sposób temu celowi, do którego jest przeznaczone. Dla Twojej chwały, Panie. Z Bogiem i do zobaczenia.